Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście Grob Farm sezonu trzeciego na moim kanale. Dzisiaj ze mną Wydra.
Dzień dobry.
Tak, jest Wydra, jest impreza, dzisiaj to będzie, o Jezus, patrzcie, dziewięćset dwadzieścia tysięcy na naszym koncie, ja się boję, że nam nie starczy. A dziś zajmiemy się kupnem szklarni. Szklarni, ale w dużych ilościach, także my tu już jedziemy. Pick-up widzę go-, gotowy.
Tak, umyłem go.
Tak, umyty. Widzicie, tu już jest zakątek, tu będziemy dzisiaj pracować. Tutaj spokojnie, widzicie, tu zaraz przyjdziemy. Ale kontynuując, jedziemy tutaj na nasze nowe pole, naszą ło-, nową łąkę, która już jest przygotowana pod podstawie, przy, no, postawienie szklarni i postawienie płyty do obornika, bo będziemy właśnie mieli szklarnie, które będą robiły kolejną kasę, bo potrzeba nam, potrzeba nam dużo kasy, wiadomo o co chodzi. Polak lubi mieć. A żeś się rozsiadł ty. Czemu mi złapałeś za tu nadgarst, na ten? Po, po lewej stronie tutaj mnie.
Mm. Stęskniłem się za tobą.
A właśnie. Weź, to w nocy. A i jeszcze wspominając, widzieliście na początku odcinka naszą ładną kuchnię. Tutaj musimy Pawła pochwalić, posprzątał ładnie, nie? Obrazki nawet fajne tutaj powiesił. Jed-, jedno gdzieś tam znalazł, gdzieś w piwnicy leżało.
Tak, tak.
Po pewnym członku teamu. <laughs>
<laughs>
Także no, dobra, tutaj zaraz będzie zjazd do niego. Tą kukurydzę, możliwe, że jeśli nam kasy starczy, to kup...
Jeszcze je, no, tu, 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 tu. Nie, tu, nie, nie tu.
Tu.
Tam, a nie, tu.
Co ty tu nie wiesz? Mamy już przygotowane tutaj to pole. Także dobra, ja tu sobie stanę z boku.
A biogazowni pytałeś, czy możesz?
Co?
Tu ustać.
Y, można, można, bo zaraz ten teren kupimy. Tutaj wszyscy wiedzą, że zaraz my wszystko kupimy. Tu będzie wjazd. Tu gdzieś będzie płyta i tu na całej łące będą szklarnie. Ja zostawiam wydrę tutaj, on tutaj poustawia. My zaraz będziemy to wszystko widzieć. E, pick-upa też tu zostawię, także ja się już tepam do naszej ładowarki.
To od płyty zacząć.
Mm, tak, możesz zacząć od płyty, bo ja dziś będę właśnie ładował obornik, który zaraz tam pójdzie. Też taka akcja ciekawa. I też nie będziemy na razie rozrzucać obornika. E, a właśnie na pola, tylko wszystko będzie szło najprawdopodobniej do szklarni. Więc też oto taki właśnie deal będzie szedł. No dobra, myk. Budowa, jak widzicie, idzie. Będzie nam kasy ubywało. Tak jak mówię, chcemy kupić też dwa pola po odcinku. Także, znaczy na odcinku.
Już płytę masz postawioną.
No dobra, to teraz szklarnię tam poustawię tak jak trzeba.
Tak, tak jak wcześniej.
Tak, tak, wszystko tak samo jak było. Tutaj już właśnie było, było na innym save'ie robione, żeby nie było żadnego faila. Powiem Ci, trochę tutaj będę ładował to nawet.
Żeby nie było. Te widły też chyba podniszczone lekko są, widzę. Farba schodzi. No też myślę, że fajna akcja dzisiaj będzie. E, I też jeszcze musimy tam ładowarkę kupić. Tak właśnie tam będzie ładowareczka Manitou. No to jest teleskopówka, nie? Jo. Się, tak mi się wydaje.
Tak, tak, tak.
Dobra, tutaj wydra będzie skupiony w dzisiejszym odcinku. Także jak widzicie, robimy dzisiaj różne zadania. Każdy ma swoje. Więc te płyty, przyzwyczajcie się, że mogą być pewnie, będą bardzo często puste do obornika, bo pewnie na bieżąco będziemy tam wywozić. Będziemy musieli się starać, bo to jest dodatkowy zarobek i zobaczymy, w ile dni się to spłaci. Myślę gdzieś w pięć, może no parę dni wręcz po prostu to się spłaci. No i potem te pieniądze też będziemy inwestować w różne inne rzeczy. Też trochę chcemy zainwestować oczywiście dalej w, w, w panele słoneczne, które, które, które mamy, żeby wiadomo mieć ich więcej i też żeby się kasa sama robiła. Bo nie chcemy tutaj, wiecie, monotonicznie cały czas robić tego samego na tym save'ie, bo też mamy trochę tyle serii, że nie mamy aż tyle czasu, żeby, wiecie, tutaj orać pola i wszystko inne robić. W następnym odcinku też będzie fajna niespodzianka. Będzie, będzie nowa rzecz, testowa, znaczy nowa rzecz będzie, nową rzeczą będziemy robić, którą mamy na gospodarstwie już.
Trzeba od tego zacząć, kiedy nie było nowej.
Co?
Trzeba od tego zacząć, kiedy nie było nowej rzeczy na odcinku prawie, że w ostatnim czasie.
No, dzisiaj jest nowa ten. Nowe szklarnie są, nowe jakby pole. No teraz praktycznie w każdym odcinku będzie coś nowego, także to się możecie przyzwyczaić. Że, że no, idziemy pod rozwój, więc w każdym odcinku coś ciekawego jest. Nie wiem, czy, czy jest taki zaplanowany do odcinka setnego, czyli ostatniego z tej serii. Yy, jakaś akcja, która, wiesz, by nie brała. To już, o ile ty tego postawiłeś? Wszystko już postawiłeś?
Nie, jeszcze środek nie.
Dobra. pięćset tysięcy, dobra. Zapowiada się, że raczej tego na odcinku tych pól nie kupimy. Kukurydzy. Ale spokojnie, spokojnie mamy jeszcze tutaj plan awaryjny, tak zwany. Powinno wyjść, czekaj, bo mi się monitor musiał, musiał mnie się wyłączyć. Także widzicie, ostatnio nagrywałem o tej samej porze, wczoraj. Także spoko. Myślę, że spoczko. No dobra, cyk. U chłopie, tu już trochę tych łyżek dałem, pięć minut już mamy odcinka. Także myślę, że dzisiaj trochę ciekawy bardzo odcinek wyjdzie. Bo jeszcze wiadomo, ze sklepu będzie trzeba przywieźć tamtą ładowarkę. Było dużo planów właściwie, gdzie to miało stać. Miało to stać w sumie początkowo na polu sześćdziesiąt dwa, na łące, aczkolwiek teren, który by tam trzeba było wyrównać, kosztowałby nas majątek, bo tam nie było zbyt, ta łąka nie jest zbyt, wiecie, ustawna nawet, żeby to, żeby to tak powiedzieć, nie? Żeby to ładnie ustawić, więc, więc no.
Byłoby to średnie. Kurna, z tej płyty ubywa bardzo dużo, więc... Ale spokojnie, jeszcze mamy jedną płytę. Zobaczymy też, ile tam też będzie wchodzić, nie? Tego. Wszystkiego, także...
Yy, zrobię inaczej, że nie będzie tych dwóch, tej jednej tam ostatniej po tej jednej stronie, jak patrzyłeś wtedy, tylko zrobię z przodu yy, odwrotnie, nie?
No. No dobra. To można tak zrobić. Zaraz tam przyjedziemy, chyba już z dwie łyżki maksymalnie mi się zdaje. I będziemy jechać. Także, jak widzicie, chyba ta już będzie ostatnia, coś mi się zdaje. Tak, to jest ostatnia łyżka.
A ja właśnie ostatni, ostat, ostatnią szklarnię postawiłem.
Dobra, mamy, mamy jak widać dwieście trzydzieści... Ile mamy? dwieście trzydzieści? Nie, dwieście dziewięćdziesiąt, tak? No, bo tutaj też Action mi zasłania. Dobra, ja już jadę do ciebie.
dwieście dziewięćdziesiąt sześć.
Co?
dwieście dziewięćdziesiąt sześć.
dwieście dziewięćdziesiąt sześć, także na pola nam nie starczy na odcinku. Znaczy na jedno nam starczy, nie? To małe na pewno.
Yy, zaraz zobaczę.
Na dwadzieścia starczy, na to...
Nie, na, na, na które chcesz, na te większe możemy. Nawet.
Ale pamiętaj ładowarkę jeszcze.
A, ładowarkę, to, no to te mniejsze jedynie.
No tutaj mniejsze, oj.
No ale to mamy ten plan B, nie?
No i tutaj widzicie, sorry, że tak zrobię, ale niestety muszę tak wyjechać, bo tu się nie zmieścimy. Zapomniałem o tym, przepraszam bardzo, bo muszę polem jechać sąsiada. To pole chcemy kupić?
Trochę ciasno będziesz miał do wycofania, ale raczej dałbyś, dasz radę. Jak nie, to ja, to ja wezmę to i zrobię.
No dobra. Yy, I tak, ja zaraz oczywiście kupię tą ładowarkę, a przez ten czas wydra pojedzie po wodę, która jak widzicie, beczka tam stoi pełna z wodą, więc to szybko tylko obróci, nie? I, i żeby już te szklarnie zarabiały. To są szklarnie z sałatą postawiłeś, tak?
Tak, wszystkie są z sałatą.
Tak, wszystkie są z sałatą. Możliwe, że kiedyś zrobimy pole z pomidorami. Zobaczymy. Też tutaj jest ciężko bardzo z tym terenem.
Nie zrobimy.
Nie wiem, czy zrobi. No właśnie nie ma terenu. No to to jest takie, wiecie. Znaczy, jest koło świni. Także jak świnie kupimy, to może się uda. Takie info.
No i jeszcze ewentualnie biogazownia ta druga.
Tak, ewentualnie obok by mogły być. To też przemyślimy, biogazownia też jest w miarę blisko. O, widzicie, z daleka już górka tam jest. Stąd. Pick-upem wracasz?
Tak. Zawiozę go.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Minąłem cię.
O Boże, ja już myślałem, że ty laga masz i mówię, walnie we mnie, mówię, co za debil, nie? Ja już tu przeżegnałem się. Mówię, no kaplica.
Ale minąłem i nawet w drzewo nie uderzyłem.
Ale tam w płotek walnąłeś, w lusterku było widać.
Zatrzymał mnie.
Dobra, jak widzicie, to tak wygląda, że o.
Nie no, nie będzie ciasno, co ty. Tu wjedziemy, o.
W sumie to mogłem ci zostawić tego pick-upa, to byś pojechał sobie po tą ładowareczkę.
I tu jakaś magiczna tekstura jest. Kolizja, przepraszam cię bardzo.
Na tekst.
No, będzie magik tak zwany.
Tak? To zaraz zobaczę.
A, dobra, wiem, o co chodzi. Chyba tu od szklarni jest to tam. Kolizja, tak, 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 tak. Bo y, jest kolizja zrobiona od tego węża, a ten wąż tylko w jednym miejscu wystaje. Także, ale przejedzie, przejedzie się normalnie, spokojnie.
Już patrzę. Yy, proponuję ci bardziej tutaj na prosto wjechać.
Naddać się, wiem, wiem, wiem. Może tutaj dać, o.
Je-, jeszcze bardziej się naddaj. O, i teraz zacznij, zacznij cofać.
A nie, to, to, to nie wiem, od czego to była kolizja, szczerze. Bo tutaj przez te węże przenikłem przypadkiem. Dobra, na środek damy, nie? Czy to też zaraz będzie oczywiście... Yy, za, za, zabierzemy to. O, zapomniałem, że się otwiera, tak?
Dajesz, malina dajesz.
Tu wejdzie dużo tego obornika, hopę.
Dobra.
Dzień dobry.
Śmierdzi trochę weszłem.
No. Dobra. A, nie gaszę, tylko trzymaj. Tak wyglądają te szklarnie, także ja zaraz tutaj kupuję ładowareczkę, Wydra będzie jechał dalej. E, tak, jeszcze. Uno momento, por favor, miałeś to błoto zrobić. Przypominam. Żeby nie jeździć po zielonym.
Jakie błoto?
Po zielonym, żeby nie jeździć, mówię.
To zrobię spokojnie.
No to może w sumie teraz, jak mnie nie będzie. Yy, I czekajcie, i kupimy jeszcze, musimy do tej ładowarki teleskopowej kupić widły do yy, obornika, tylko się tu przydadzą, nie? Nic więcej. Tak? Tak. Dobra, i teraz, a nie mogę zrobić shift tab, także muszę się po prostu przetepać przez wszystkie maszyny, także... A, mogę w sumie inaczej to zrobić, ale dobra. Jesteśmy w naszym nowym nabytku Manitou. Kurna, powiem ci bajera. Halo, halo Wydra, halo, halo Włodku, halo, halo Frank.
Jestem, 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 jestem spokojnie.
Halo, halo Mietku. <laughs>
O, Franku.
No. Dobra, i jak widzicie, kolejny nasz nowy nabytek. Że same nowe nabytki.
Same nowe nabytki.
Także dobra. Yy, no jeszcze robisz to błoto tam teraz?
Jadę po wodę.
No to weź teraz zrób, jak mnie jeszcze nie ma, dobra? O.
Zależy jak ty, jak, jak ty chcesz, żeby to było.
Znaczy to zielone tylko zlikwiduj tam, żeby to było, wiesz, jakieś jasne te yy, ziemię po prostu daj tam, o. Wiesz o co.
Coś takiego jak jest droga to dodatkowa do gospodarstwa, co przez pole robi.
Tak, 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 no tutaj koło, koło naszego gospa.
Że no, tutaj myślę, że ładowarka jak najbardziej. Mieliśmy rozkminę, co tutaj dać, yy, a potem wyszło, że w sumie możemy tą dać bez, bez niczego, tą ładowareczkę i, i dobra, tutaj sobie pojedziemy. Nie wiem, czy tutaj na serii w ogóle kiedykolwiek jechałem. Widzicie, ciekawostka, że tutaj jest właśnie droga. I ona właśnie prowadzi bardzo blisko, yy, będzie naszej, yy, jak to by nazwać, naszego, naszej farmy za szklarniami. Już mamy jakby trzecią farmę, aczkolwiek to jest plantacja, o, marihuany. Tak to można nazwać. Cicho, to jest tylko przykrywka, oczywiście ta sałata. Także, także no. Że będzie spoko. Tutaj oczywiście dojedziemy, zaraz się będzie ładować. To wszystko jest płyta. O, szklarnie ładnie się ładują.
No pod, pod obornikiem już nie zrobię.
A to nie, to tam już nie, nie trzeba wtedy. Obornik tak będzie leżał, nie będzie się tak w oczy rzucać, dobra.
Jak, jak się wyzeruję, to, to wtedy tam błoto wstawię.
No to pewnie jakiś sezon po prostu się zostawi tutaj. O, tego obornika, powiem Ci, na tyle szklarni to trochę pójdzie. Więc poza odcinkiem pewnie od razu po tym odcinku będzie trzeba dowieść. No i wody one, o kurna, powiem Ci. Będzie tu ciekawie, ale też będzie, będzie kasa. Będzie kasa i o to nam chodzi. Głównie.
Many, many, many.
Nie wiem, czy Ci powiem, tego obornika starczy na to jedno sypnięcie.
No to jedynie pojedziesz drugi raz.
Poza odcinkiem się pojedzie. Że jeszcze się nie pojawiła oczywiście sałata, bo nie ma wody. Zaraz będzie woda.
Wystarczy, żeby woda była, to już od razu się wszystko pojawi.
Tak, no. Tak, woda jest gwarantem. Obornika nie musi być, żeby się pojawiło, ale...
Tak samo po grzybach. Najlepiej po deszczu iść. Na, na grzyby po deszczu.
No. No, ale powiem Ci, fajnie, fajny skręt ona ma, że on tutaj się łamie, no.
Łamie.
Że ona, wiesz, nie ma zbyt dużego prawdopodobieństwa, że będzie gdzieś ciężko wjechać. Tylko cyk, myk, pyk i, i gotowe. Oj. Niestety uderzyłem, już pierwszy strzał dostała. Ale spokojnie, gwarancja jest, nie? Powiemy na serwisie, że już tak było, jak odebraliśmy.
Gorzej jak zobaczę odcinek.
No to się odda do serwisu przed odcinkiem.
<laughs>
Jedziesz już?
Właśnie się podpinam pod beczkę.
No, bo, a, bo jeszcze musiałeś się rozszczepić w sumie. A rozszczepiłeś się tam do silosu, wrzuciłeś?
Nie, na środku.
A tam gdzie była wtedy? Na początku odcinka, tak?
Nie, na środku.
A, na środku. No wywalone na środek postawimy, a co się będziemy? Powiem Ci, będzie tutaj dochodu. Tu mi się wydaje, że bardzo szybko się to spłaci. Zobaczymy to pewnie w następnym odcinku, usłyszycie, ile dostaliśmy kasy. A oczywiście odcinki z tej serii w, w poniedziałki i w piątki o godzinie piętnastej, także zobaczymy. Będziemy się starać, żeby były w każdym tygodniu.
Nie? To myślę, że ta seria będzie
Tak. Teraz jeszcze dodatkowo to jeszcze y, łatwiej będzie tutaj
nag-, nagrywać, tak. Bo tak jak wiecie, no szczerze to tutaj w ostatnim momencie, bo już wszystkie pomysły, jakie by mogły być bez ciebie, to zostały wykonane. Mógł być też Paweł, ale ze względu na to, że w sumie z Wydrą to gospodarstwo tak głównie mamy, to chciałem, żeby on tutaj, żebyśmy to razem podjęli decyzję gdzie. Bo miało być na te sześćdziesiąt dwa i ja już byłem w miarę przygotowany nawet na nagrywanie tego odcinka, tylko że w przygotowaniach jak zobaczyłem, jak to wygląda, sobie myślę, oj, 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 tu będzie, będzie ciężko, wiesz, coś tu zrobić.
Szklarnie się wyłoniły.
No.
Trochę mi trochę kukurydza zasłania, ale tak to tak. To tak.
A dobra, mamy dwieście coś tysięcy, tak?
Boże.
Ile mamy? dwieście trzydzieści.
dwieście trzydzieści.
No to to czterdzieści... Nie, nie możemy. No to kupimy pierw dwadzieścia pole numer. Że widzicie, jedno pole na odcinku. O Jezus, ile my tu terenu już mamy. Chłopie. Aż zobaczcie, jak się zaczęło zielono tutaj robić. O, fajnie.
Co za, co za,
Co?
co zakupiłeś?
Pole obok tutaj. Tą kukurydzę.
A sto czterdzieści cztery też kupujesz?
czterdzieści cztery, nie sto czterdzieści cztery.
czterdzieści trzy, przepraszam jeszcze.
Tam co jest na czterdzieści trzy?
Kukurydza.
Też?
No.
Tam są buraki.
czterdzieści trzy jest kukurydza.
I czterdzieści cztery to jest kukurydza, tak? Są dwa kukurydzy.
Tak, tamte dwa podwójne.
No to przemyślimy, bo tam jak są dwa, to byśmy od razu mogli dwa kupić. To wiesz, to poza odcinkiem zrobimy to, co mówiliśmy. Czyli mamy jeszcze jedno pole do skoszenia. Mamy tak, tak zwanego jokera w talii, który tutaj może właśnie zamieszać. A i szkoda, że przed czternastą tego nie zrobiliśmy, bo byśmy dostali już kasę. Już by się spłacało. O!
Po tysiącu do każdego.
Jak do każdego?
Ten, wody.
A, no to to. To beczka ile ma? Nie, no to beczka tu starczy spokojnie.
trzydzieści dwa. A nie, to po dwa. Po dwa tysiące.
No. trzydzieści dwa beczka ma, tak?
No.
My mamy, no to nie, to się nie zmieści, bo mamy dwadzieścia jeden szklarni tutaj powinno być, nie?
Coś takiego, ale może być dwadzieścia nawet.
No to zależy.
Teoretycznie. Poczekaj, zobaczmy. Nie, dwadzieścia jeden jest.
No. No, także kolejne zakupy, kolejna inwestycja. Ale też niedługo kolejny teren kupujemy, a to w przeciągu paru odcinków. Nie powiemy ilu. Może w następnym?
Yy, na, powiem ci tak, na, yy, źle nawet policzyłem, bo jest dwadzieścia cztery.
Ile?
dwadzieścia cztery.
O kurna.
Tu więcej miejsca zrobiłem niż jak robiłem na tym save'ie pobocznym na, na sprawdzenie.
Tak, tym takim testowym, żeby tutaj nic nie odwalić, żeby już, wiecie, jak tutaj odwalimy, to potem trzeba by było spłacać coś, nie?
Tak.
My tu kredytów już nie bierzemy. Spłaciliśmy i jest powiedziane, że do końca serii żadnego kredytu nie bierzemy.
Także no, myślę, że ten kredyt wtedy to była idealna wręcz zagrywka. Nie? Wtedy to...
Za dużo roboty.
Co? Ale dużo roboty było, no tak. To, to, to trochę psycha siadała.
Powiem ci, że fajnie tutaj strasznie y, esy froresy robię.
<laughs> Eski?
Tak. Aski, nie aski.
A, no, a, no. Powiedziałbym coś, dokończył. <laughs> Ale, ale byłoby to niecenzuralne słowo.
<laughs> Ja już wiem co.
Poz-, pozdrawiamy Aska, on wie też. I w sumie, w sumie na serii z Dying Lighta, która jest plus osiemnaście, to jest pewne rzeczy takie mówione, teksty. To Aska jak nie słucha. <laughs>
No i co?
Jak, jak nie słucha mnie, coś gdzieś pójdzie nie w tą stronę i to krzyczę do niego tak. Asek Q. No. O, już widzicie, sałata się z tamtej strony pojawiła. Że jest spoko. Oj, tu będzie trochę tego obornika. Dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych odcinków, oczywiście następny w poniedziałek. I to jest też bardzo ciekawe z nowym nabytkiem, możemy to zapowiedzieć. Chyba że nagle nam, y, no, y, nagle pieniędzy nie będziemy mieli, nie wiem, coś się stanie.
Save'a usunie.
Save'a usunie, o nie. Odpukać. Spokojnie, zapisany. <laughs> Także, żeby nie było. Że myślę, że to by było na tyle. Był ze mną Wydra. Także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.
Dobra.